Praca w re, tak jak widać na załączonym obrazku, pracujemy dosłownie wszędzie i nad wszystkim. Praktycznie skończyliśmy już osklejkowywać małego bowla, zostały nam tylko zakręty. Chłopaki się jarają tak niesamowicie, że już jeżdżą, mimo że jest niepołożona jeszcze druga warstwa sklejki, a oni jeżdżą. Także na rowerach, na BMX-ach, na desce przede wszystkim każdy katuje i sprawdza, czy wszystko jest dobrze i z dbałością o każdy szczegół wykonane. Na dużym bowlu, tak jak widać, cała konstrukcja jest już ustawiona. Musimy teraz wszystko odeskować poprzecznymi deseczkami. Później sklejka będzie wjeżdżała. Ostatnimi czasy też cięliśmy tutaj jakby rury do ogięcia na profile. No to się wygięły w tym czasie oczywiście, także jakoś niebawem też będziemy to spawali, przyczepiali na małego bowla, później na dużego. I generalnie to jest mnóstwo, mnóstwo pracy przed nami, ale dzięki Bogu przekroczyliśmy magiczną połowę.